Dobry wieczór Państwu. Dzisiaj sobie tak pomyślałem, że na wieczór a puszczę sobie grające przeciwciała, tylko trochę z innej beczki, nie z zachodniego, że tak powiem, klimatu, tylko bardziej wschodni klimat. Melodia bardziej znana, chyba bardziej w Rosji, ale czemu się nie zabawić w ten sposób? W końcu to, co się obserwuje, jest właściwie tak dziwne, że nie wiadomo do tego, jak się ustosunkować, jak człowiek zbyt dużo wie i zbyt duży ciężar niesie na sobie. No ale to nic. Zobaczymy, jak mi to dzisiaj pójdzie, bo lubię takie spontany. Świat, w którym jeszcze tyle wojen i po co się przelewa jeszcze krew. Dzisiaj jest wojna o umysły, a kłamstwo spada jakby liście z drzew. Jak wiele już ujrzało prawdę świata, obłuda wciąż ogarnia wielu z nas. Aby był pokój, jest jedna na to rada. Karć niegodziwość wszędzie, gdzie się da. Aby był pokój, jest jedna na to rada. Karć niegodziwość wszędzie, gdzie się da. Ilu już poleciało nam ku niebu tych, co o życie bali się, przyjęli coś, nie wiedząc czemu. Tak gorzej jakoś dziwnie żyje się.
I jak przekazać ludziom tę nowinę? To wszystko sterowane forsą jest. Gdy sugerują nam to, z czego się wnet zginie, kto temu winien, ten za srebro sprzedał się. Gdy sugerują nam to, z czego się wnet zginie, kto temu winien, ten za srebro sprzedał się. Gdy brak jest w ludziach zrozumienia, gdy brak miłości, leje się mórz łez, gdy ludziom wciąż brakuje dziś spełnienia, to czują się jak niepotrzebny pies. Jak uczyć nam dziś przyszłe pokolenia, gdzie kłamstwo jako wzorzec staje się, kiedy ku prawdzie nam wszystko się pozmienia, słowiańskie dusze odnajdą wreszcie się. Kiedy ku prawdzie nam wszystko się pozmienia, słowiańskie dusze odnajdą wreszcie się. Gdy serce czyste nie ma docenienia, gdy ciężko jest odnaleźć w życiu sens, poczekaj jeszcze, wszystko się pozmienia. Prawdą fundament w życiu zawsze jest. Odnajdziesz kiedyś skarb na końcu świata, Odnajdziesz to, co w życiu ważne jest. Kłamstwem czosnkowa zawsze będzie rata. Człowiek wartością najwyższą przecież jest. Kłamstwem czosnkowa zawsze będzie rata. Człowiek wartością najwyższą przecież jest. A teraz dla tych, którzy koniecznie nie chcieli wierzyć tym, którzy, że tak powiem, mówili o tym, żeby opamiętać się w tym całym błędzie. Oj. Proszę Państwa, tak mi się po prostu czasami pisze, bo się nie da tego wytrzymać. Powiem Wam, że może to jest coś lepszego niż jakieś skandowania, chodzenia po tych różnych manifestacjach, kombinacje kwadratowe. Najważniejsza jest ludzka świadomość w tym wszystkim, bo widzę, że tutaj się wszystko robi, żeby zagotować wszystkich. Jak się słyszy takie rzeczy, jak Sawicki mówi, że przyroda schowała węgiel nam pod ziemią i dlatego nie możemy go wydobywać. To panie Sawicki, po co pan pijesz wodę? Ona jest potrzebna dla roślin, dla zwierząt, a nie dla pana.
Tak to wygląda, proszę Państwa. Nic to, ja po prostu muszę zakończyć, bo ciężko mi się mówi. Pozdrawiam Was wszystkich i dobranoc.